W niedzielę początek kolejki, początek rundy. Jakie nastroje w szatni?
Na pewno bojowe, tak jak przed każdym meczem inauguracyjnym. Zdajemy sobie z tego sprawę, że to jest pierwszy mecz, że dobrze by było w tym pierwszym meczu dobrze wejść w te rozgrywki. Wiadomo, że ten pierwszy mecz zawsze jest takim, takimi, takim otworem do, gdzieś tam do kształtowania drużyny, do kształtowania wyników w następnych kolejkach i no na pewno każdy z nas jest bardzo skoncentrowany.
Debiut tak jakby w pierwszej lidze po spędzonych paru latach w Ekstraklasie, także no wszyscy chcą wygrać i dobrze zainaugurować tą ligę.
Wiemy, co nas czeka w pierwszej lidze i musimy wszystko zrobić, żeby jak się naj-, jak w każdym meczu zdobywać jak najwięcej punktów.
Na dzisiejszym treningu można było zobaczyć, że trener nie pozwalał nawet stanąć na chwilę. Ciężki chyba okres przygotowawczy.
No już teraz schodzimy z obciążeń, jest coraz lżej, ale naprawdę było ciężko, intensywnie, ale no to po to wszystko robiliśmy, żeby zaprocentowało w pierwszej lidze.
Marcin, Marcin Flis, Flisek, <laughs> lewy obrońca. Wielkie wyzwanie przed tobą, żeby zastąpić godnie Rafała Kosznika.
No tak, Rafał zagrał tamten sezon w bardzo dobrym stylu i tak, tak jak pan powiedział, trudne zadanie przede mną, ale jeżeli dostanę szansę, to mam nadzieję, że ją wykorzystam w stu procentach.
Pierwsza liga daje tą możliwość i jest to zagwarantowane, że musi grać w niej młodzieżowiec. To chyba wielka szansa przed tobą.
No na pewno to jest jakiś tam krok do przodu, że mogę grać w pierwszej lidze, bo właśnie jak pan mówi, że młodzieżowiec musi występować na boisku. No i mam nadzieję, że to będę ja tym młodzieżowcem i że zagram dobrze w sezonie. Trzeba znać swoje umiejętności, ja znam swoją wartość i myślę, że ją pokażę na, na boisku w lidze.
Myślę, że Marcin jest w bardzo dobrej dyspozycji, także jest bliski grania, jest, już zaliczył debiut w Ekstraklasie, także powinien jak najwięcej teraz grać, żeby nabrać pewności i myślę, że będzie spokojnie sobie radził w pierwszej lidze.
Wiecie coś na temat Puszczy? Rozpracowujecie ją?
Na pewno w tym tygodniu będziemy, będziemy zbierać materiał na ten temat. Na razie skupiamy się na tym, jak my będziemy wyglądać i no, tak jak, tak jak już wcześniej mówiłem, że na pewno my będziemy tutaj chcieli narzucić swój styl gry, bo potrafimy, potrafimy to zrobić i mam nadzieję, że to wyjdzie.
Jak oceniasz okres przygotowawczy?
Na pewno ciężka, ciężka praca. Widać było duże, duże, dużą motywację w całej drużynie. No, ten okres się już prawdopodobnie, no, kończy się ten okres, prawda? I teraz nadszedł czas spotkań i miejmy nadzieję, że to wszystko się prze, przełoży, ta nasza ciężka praca przełoży się na wyniki.
Skupiamy się tylko i wyłącznie na sobie, żeby poprawić naszą grę, żeby przeciwnik nie miał nic do powiedzenia, w końcu to jest nasz teren.
Atmosfera jest bojowa i możemy powiedzieć, że gramy o awans i to jest, to jest nasz główny cel w lidze.
Odszedł Emilius Zubas, przyszedł Arek Malarz. Jak oceniasz Arka?
Myślę, że to jest do, dobry, dobry bramkarz, przede wszystkim jest doświadczony, a e, takiego potrzebowaliśmy tutaj do awansu do Ekstraklasy. Bo jeżeli chcemy awansować, to tak jak mówię, musi być jakiś e, pewniak w bramce, który swoim doświadczeniem pomoże drużynie.
Okres przygotowawczy myślę, że należy ocenić pod kątem organizacyjnym najpierw. Nie wyjechaliśmy na żadne zgrupowanie poza Bełchatów. Była taka specyficzna sytuacja, walczyliśmy o utrzymanie. Plan, który, który byłby realizowany po, po utrzymaniu się w Ekstraklasie, na pewno jest zupełnie inny, powiedzmy, w wymiarze tam kalendarza niż ten na pierwszą ligę, także musieliśmy się dostosować do, powiedzmy, po tym spadku do tego kalendarza pierwszej ligi. W tym okresie, kiedy chciałem jechać na zgrupowanie, to nie znaleźliśmy ośrodka, który, powiedzmy, by spełniał moje oczekiwania. Tutaj w Bełchatowie naprawdę mamy bardzo komfortową sytuację, do dyspozycji przebogatą bazę, także tutaj realizowaliśmy się na miejscu i myślę, że tutaj żadnej krzywdy nie było. Plan na pewno był, wszystko było zaplanowane, odnajdywaliśmy się w tym planie, także bez jakichś tam, powiedzmy, problemów wszystko przepracowaliśmy. Na pewno teraz nie chciałbym jakoś tak zapowiadać, jak to będzie wyglądało. Wierzę w swój zespół, w swoje przygotowania i tak naprawdę boisko będzie weryfikowało te wszystkie wydarzenia, które były w okresie przygotowawczym.
Odszedł Łukasz Madej, odszedł Rafał Kosznik. Przyszli nowi młodzi, młodzi chłopcy. Jak pan ich ocenia?
No takie ubytki posezonowe to na pewno w bramce Emiliusz Zubac, y, odszedł Rafał Kosznik, y, Łukasz Madej, czyli nasza lewa strona. Y, Seweryn Michalski to był młodzieżowiec, którego ogrywaliśmy na poziomie ekstraklasy i, i był to gotowy młodzieżowiec jak gdyby do gry, ale transfer do Belgii doszedł do skutku, także takie cztery ubytki powiedzmy, jeżeli chodzi o skład taki szeroko pojętym znaczeniu pierwszy skład. Na pewno doszło kilku zawodników, przede wszystkim młodych. Zacznijmy od młodej ekstraklasy, już powiedzmy jakieś takie trzecie okienko okresu przygotowawczego. Systematycznie wprowadzamy tych naszych wychowanków początkowo do treningów. Niektórym udaje się powiedzmy przekonać mnie do tego, że, że warto na nich stawiać, także, także na pewno ta nasza młodzież tutaj widać, tutaj atakuje te miejsca w składzie. No wiadomo, przyszli Michał Renusz, pojawił się Arek Malarz, bramkarze Paweł Baranowski, są nowi gracze. Każdy dzień to jest wkomponowanie się do szatni, wkomponowanie się w układ gry. Generalnie przygotowanie do meczu to przede wszystkim przygotowanie swojego zespołu pod względem aspektu fizycznego, przygotowanie zespołu taktycznie do gry w defensywie, do gry w ofensywie i to jest najważniejsza rzecz. To, jak gra przeciwnik, to jest tak zwane tło, też ważna, istotna sprawa, ale najważniejsze jest to, jak my będziemy się prezentować na boisku.
My tutaj wychodzimy po zwycięstwo i nikt nie ma prawa tutaj zdobyć jakichkolwiek punktów.